Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, to jest bodajże szósty odcinek z Machinarium. Tak, y, zdobyłem już jedną monetę, a to zaraz wam pokażę, tylko y, nakręcę tutaj. W poprzednim odcinku właśnie tam y, tutaj doszliśmy i, i, i masakra była, bo tutaj ile myślenia było tutaj, masakra, masakra. Po prostu masakra. Mm, dobra, to teraz, co teraz? No, dobra, dobijesz, dobijesz. Mhm. Dawaj. Szybciej, szybciej. No, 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 no. Jest, mamy. Tylko błagam, tylko teraz tego nie zjebać, nie? Bo tu chodzi ogólnie o to taki pseudo Pac-Man. Eee... Te gówno nas mogą nasrać i tak dalej. Dawaj, dawaj go. Dobra. Mhm. Dobra. Jeju, udało się. Co? Z, bo... Nie! Ja pierdolę! Ja jebę, kurde! Nie znoszę tego. Ej, a chyba żebym... On się pojawia co jakiś czas, nie? No, dajcie autobus. Dawaj, dawaj go. Najgorsze, że wszystkie życie już straciłem. Dobra. Oh god. Lol. Jeden pocisk po prostu przeniknął przez tego coś. To coś. No.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. Potrzebuję. Potrzebuję. Jej. Dziękuję. Dawaj mnie tu, Mietek. Ja potrzebuję tej monety głupiej. Jednej głupiej monety. Uff, udało się. Udało się. Nie, tam przyjechała mi kosa, no. Dawać, dawać. Ja pierdzielę. dziewięćset czterdzieści sześć, no come on! Jo! Ja pierdzielę, a tak blisko było. Tak blisko. Masakra. dziewięćset czterdzieści sześć. Oh my god. No ja tego rekordu w życiu nie pobiję teraz. dziewięćset czterdzieści sześć. Oh my god. dziewięćset czterdzieści sześć. Masakra. Super, szybko, chodź. To, to trzeba zrobić. To, to, to... Oh my god. dziewięćset czterdzieści sześć. Nie ma. Oh my god. Walić sowę. A jeśli tam wam się wyświetli, to... to so... <laughs> Eee, Boże, kochany Boże. A tak fajnie było. dziewięćset czterdzieści sześć. Ja pierdolę. Nie no! Przesunąłem się, a ten stoi jak ciota, kurwa. Ja jebę. Autobus jest. Załapałem go. No, dawaj mnie go tu. Dobra, masakra, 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 masakra. Będziemy... Dawaj, dawaj. Nie.
Masakra, masakra. Nie! Dobra, Boże, jakie emocje jak na zbieranie grzybów! E. Lol. Ja pierdolę, jakie emocje. Jak na grzybach po prostu, no po prostu. Ja pierdolę, jak blisko było. Masakra. Jak na grzybach, kurwa. Tam też. O, zatrujemy się, zatrujemy się. Nie, no nie. Szybko. Nie! Jej. Ostatni. Znaczy nie ostatni, ale... Nie sraj mnie tym. No jak to? Jeju. To jest niemożliwe. To nie jest... To jest niemożliwe do przejścia. Ja pierdolę, emocje takie kurde. Dawaj mnie, dawaj mnie, dawaj mnie, tek, dawaj. Dawaj mnie, tek. Dawaj. Jest! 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 Kurde, a się normalnie... Boże, spocić się można przy tej grze masakrycznie. Znaczy, przy tej rundzie, dobra. Bo... Gorzej jak mnie oszukają i dadzą mi jedną baterię, no to będzie przypał. Będę tak wkurzony. W ogóle tu głosu nie praktycznie nie mam. Nie słyszę. Zero, nie. Masakra, masakra. Masakra. Okej, idziemy po baterię. Baterię. I lecimy. Się zdaje, że to jest przedostatni odcinek, ale zaraz zobaczymy. O Boże, za głośno. Podejdź. Kolego, proszę cię, meneta. I wnocha. <laughs> Jedna. Bateria, mamy baterię jedną. My też drugą.
I mam drugą. Jej. Okej. Spadamy na dół. Masakra, jakie emocje były. Dobra. Okej, wchodzimy na górę. Pięknie, ładnie. Ładnie wchodzimy. Ja wiem, dlaczego nie słyszałem, bo mam niedoczepione do tego. Ja się dziwię, czemu kurde? Yy, co ty chciałeś? Znaczy ja nie mam takich baterii, ja mam takie baterie. Jeszcze nie? To skąd ci tu wziąć taśmę? Skąd ja ci tu taśmę wezmę? Skąd? Jak nie te? No masz baterię. Nie, to nie jest potrzebne. Oh god. Dobra, zrobię krótkie cięcie i zaraz do was wracam. Okej, okay. e, czyli z tego, z bookcase'a wynika to, że muszę po prostu... Oj. E, muszę gdzieś tutaj, gdzieś musi być e, ten... Taśma. Taśma, po prostu muszę mieć taśmę. Skąd tu taśmę wziąć? Bo przy sobie mam co? Mam tylko baterię. Ale... A, taśma, taśma, jest taśma, tam jest, tam jest taśma! Wracaj, wracaj. Wracaj, wracamy, wracamy. Wracamy, bierz tą taśmę. Oh my god. Hom... Dobra. Teraz to z tym. Mamy, dobra. I wracam na górę. Jej, udało się. Mega. Teraz wchodzimy na górę. I lecimy. Dawaj. Masz. Proszę.
Okej. Widzę, że coś tutaj jest. O, kamera się pięknie rusza, pięknie, ładnie. Gwiazda. W drugim to gwiazda jest. Chcę napier... Czekajcie, inaczej. Coś, coś tutaj dzisiaj musi, coś tu musi być. Mm. Nie wiem, może coś tutaj jest. Mogę to przenieść tu. Chyba że nie, tylko muszę... Bo ja chcę nam... Najpierw to byśmy musieli jechać na zero. Na zero jest... Tak, tak. Ale tutaj nie ma tego. To na jaki możemy jechać? Na taki? Też nie można. Nie, no nie można. Nie mogę. Na żaden nie mogę. Na ten tym bardziej. No bo potrzebuję żarówki. Może ty coś mi dasz, kolego. Bo to, to mi odsłoni dwójkę. To jest gwiazdka. Co tutaj powiesz? Odkurzacz? Jaki odkurzacz? Może coś można nacisnąć, nie wiem. Nie, nie ma. Hmm. Hmm. Zapytamy się Bookcase'a. Bookcase'a, zaraz, zaraz wracam. Okej. O. O. Super. Mamy żarówkę. Bookcase nam podpowiedział. Tak. Żarówkę. Gdzie tu dać żarówkę? Tu. Mm.
Mm-mm. Na minus jeden. Na minus jeden muszę iść. Weź, weź tu przyjdź. Jakąś gwiazdę muszę zrobić, ja pierdolę. Mm-mm. Mogę. Hmm. Okej, jestem, jestem gdzieś. Nie wiem gdzie. Aha, super. Ja jebę. To jestem... Jesteśmy na parterze, super. Miło, fajnie było. Masakra. Super, no po prostu super. Mega. Zajebiście, wiecie co, zajebiście po prostu, masakra. Hmm. Bo jakie ja tylko żarówki nie mam? Mam tej jednej, no to... Jakbym... Gdzie jesteśmy? Uuu. Tak. Cóż. Lul. Zgaduję, że to jest krokodyl, to jest jakaś antylopa, to jest słoń, a to jakiś ślimak. Ma, nie, nie wiem, ale... Wejdźmy tutaj. Kibel. Ej, weź sobie się. O, o kurwa, co to jest? Hmm. Mogę coś tu wziąć. Smoła leci. Super, myją ręce smołą. Podejść tutaj na chwilę. Bo tutaj mamy nożyczki.
Weź te nożyczki. Nie, nie da się ściągnąć, no trudno. Podejść tutaj, weźmy ten papier toaletowy. Nie, nie da się. Tutaj. Uuu, o bomba! Ale zaj... Ja pierdzielę, ty, ja pierdzielę. Oni srają. I wyobraź sobie, tak idziesz spokojnie, nie? Tu nie taki gówno, taki, taki porządny kloc leci z nieba, taki porządny stolec, masakra. A, tu mamy bombę. Zajebiście. Hmm. Bo jesteśmy w sumie na tej najwyższej wieży. Tak. Zgasiliśmy światło, zgasiliśmy. Co coś się stało? Nic się nie stało. Hmm, tutaj mamy jakąś wajchę, to, to zaraz zobaczymy, co się stanie z tym. Aha, bo wyłączyłem prąd, no dobra. Nic się nie stanie, bo włączyłem prąd. Włącz prąd. Mogę coś z tym zrobić? Ej! To by nam się przydało. Do... Tam, do, do tych nożyczek. Dobrze mówiłem. Leć, zobacz, zobaczymy. A tu zakończę już zaraz odcinek, ale to zaraz. Zobaczmy, co tu. Excellent. Właśnie na to chodziło. Yy. Wejdźmy na górę. Możemy teraz wziąć nożyczki. Wzięliśmy nożyczki, super. Teraz na dół. Teraz znowu tutaj. No bo tu większych rzeczy nie mam żadnych. Tu niczego nie dostanę. Aha, tam nie chcesz. Bo za niedługo bomba wybuchnie. Dobra. Czy, ale mamy już drogę tutaj. Tylko na chu nam te nożyczki. Na chu. Oh my gosh. Nie wiem. Nie wiem, no po prostu nie wiem. Nie, nie ma światełka tego chujowego. A jakbym wziął stąd to, to, to światełko.
Nie, o to mi chodziło. Nie jedźmy, bo bomba. Bomba. Co z tego, że bomba, jak bomba nie działa? Coś tu mogę zrobić, koledzy. No nie wiem. To w następnym odcinku. Ja się na razie z wami żegnam. Tak, w następnym odcinku. Tak, ja się na razie z wami żegnam. Mnie takim akcentem. Bomba wybuchnie. <laughs> Wszyscy piszcie w komentarzach. Bomba wybuchnie, bomba wybuchnie. Dobra, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, hej!
Where are you now that I need you?